Czynimy definicję establishmentu pustą, to znaczy to jest taka niewywrotowa definicja, to, czyli kto dojdzie do władzy, jest establishmentem i cześć. Nie, to jest establishment, ale już innego charakteru, populistyczny.
No nie, ale, nie, ale Sławek, możemy zacząć bardzo długą dyskusję, co to znaczy establishment.
Orban doszedł do władzy.
No, no bo czy mamy, czy mamy na myśli elitę intelektualną kraju i zaliczamy do niej sędziów, prawników, wykładowców akademickich, no po prostu najmądrzejszych ludzi w kraju, czy tych, którzy są u władzy?
Nie, establishment, to ja ci powiem to, co powiedziałem. Nie, zdefiniowałem to bardzo konkretnie.
Bo jak zapytasz ludzi na ulicy, to establishment ma wrażenie, powiedzą, to ci u koryta, no.
Nie, słuchajcie, powiedziałem bardzo dokładnie. Od lat siedemdziesiątych partie głównego nurtu pozwalają na rosnące nierówności, które już doszły do skrajnego poziomu. Bardzo, bardzo chętnie obniżają podatki najbogatszym, nie, nie, niespecjalnie dbają o...
Sławek, zaraz zaczniemy się kłócić o współczynniki Giniego i jak je definiować i analizować, ale to nie jest prawda, że te...
Proszę cię bardzo, to się kłóćmy.
To nie o to chodzi.
Tak, jest, znaczy, <clears throat> słuchaj, są bardzo różne przykłady w Polsce.
I twierdzisz, że od lat siedemdziesiątych współczynnik Giniego nie rośnie na zachodzie?
Mamy... W, zależy jak to analizować.
Nie ma zależy, to sobie sprawdź.
Da, nie, ale Sławek, życie składa się z konkretnych przykładów. Mamy taką miejscowość w Polsce Łapy, gdzie upadnie cukrownia. I nie można gadać tam iść z, z ideologią liberalną, niech każdy weźmie swój los w swoje ręce, będzie pracował, bo w Łapach się nie dało. Tam są ciężko pracujący ludzie, którzy chcieli ciężko pracować. Naprawdę się nie dało.
Ale może dało się tak zrobić,
Ale to nie znaczy, że w wielu miejscach w Polsce ludzie nie odnosili jakiegoś sukcesu gospodarczego, bo go odnosili.
ale nikt tego nie twierdzi.
No tak, ale nie możesz powiedzieć, że demokracja liberalna w ogóle sprawiła, że ludzie tracili pracę.
Oczywiście, że odnosili, chwała Bogu i Marksowi. Ale nie, ja twierdzę tylko tyle, że jeśli, na, jeśli pojawia się taka masa krytyczna, to znaczy wystarczająco wielu ludzi, którzy naprawdę na tej liberalnej demokracji tracili, bo współczynniki Giniego rosły.
No ja nie rozumiem.
Tak, ale czy przy okazji...
A gdzie by zyskiwali? Powiedz mi, to, to w jakim systemie by zyskiwali?
Zyskiwaliby, zyskiwaliby przy polityce gospodarczej, która by była bardziej równościowa.
No.
To po pierwsze.
No ale ty mówisz o gospodarce, mówisz, że winna była demokracja liberalna. No to,
Ja nie mówię, że winna była liberalna demokracja.
że tracili.
Ja mówię, że ludzie, że ludzie na systemie politycznym, który, do którego dochodziły takie partie głównego nurtu, jak te, które rządziły Zachodem od, od lat siedemdziesiątych, po prostu tracili albo nie zyskiwali. Deprywacja społeczna polega na, jest zawsze relatywna. Jeśli widzą, że Piotrek, krótka, krót, nie, krótka piłka.
Ale, ale Sławek, miejmy pretensje do rządzących, że popełniali błędy, ale nie do demokracji liberalnej.
Jeśli czterysta osób posiada dwie trzecie majątku amerykańskiego, to ludzie na to patrzeć nie mogą. To jest po prostu skrajnie niesprawiedliwe.
Sławku, we Florencji te same rodziny są najbogatsze dziś, które były najbogatsze pięćset lat temu. No.
Nie, ale to jest, nie jest takie proste. No ale to, to no dobrze, bo...
Ale ludzie
Ale...
Sławek, ale pytanie jest...
patrzą na te czterysta osób i widzą wśród nich Donalda Trumpa. I nie zapala im się lampka?
I, i dla Trumpa, no. I Trump jest dla niego, dla nich dlatego dobry i dlatego wiarygodniejszy niż Hillary Clinton, że Trump mówi, zniszczę te elity, zniszczę, zniszczę te elity, odwrócę ich politykę. Była globalizacja, to ja teraz zbuduję mur, to ja teraz wypowiem umowy międzynarodowe i dlatego jest dla ludzi atrakcyjny.
A, a teraz? Była globalizacja,
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.